Cześć, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak przygotować takie chipsy, przekąskę z makaronu, to zapraszam Was do dzisiejszego filmu. Do przygotowania przekąski z makaronu będziemy potrzebowali oczywiście makaronu, e, sera startego w wiórkach, u nas dzisiaj grana padano i przyprawy sól, pieprz czarny mielony, czosnek, papryka wędzona e, czerwona i możemy też jeszcze dodać szczyptę chili. Początek zagotowuję sobie wodę, ja tą wodę e, sobie posolę, żeby ten makaron oprócz tego, że dodamy później soli, jeszcze był sam sobie słony. Dobra. Chyba nawet mi się sypnęło. To nic, spróbuję. Najwyżej później mniej posolimy. Czekam, aż się woda zagotuje i będę gotowała makaron zgodnie z tym, co jest na opakowaniu. Al dente trzynaście minut, miękki czternaście. Myślę, że lepiej zrobić miękki. Także czekamy na wodę i wrzucamy makaron. Woda nam się gotuje, czas dodać makaron. Dodam tak około jedną trzecią pół paczki. No i co? Ustawiam sobie czas al dente, czyli czternaście, o, piętnaście minut, czternaście. Dobra, czekamy. Makaron ugotowany, odcedzony. Ja nawet go poczekałam chwilę, aż ta woda lekko osiąknie. I co, teraz bierzemy się za y, dodanie składników. Y, słuchajcie, jeszcze nie wspomniałam wcześniej, że będzie nam potrzebna oliwa z oliwek. Także polewam sobie teraz ten makaron odrobiną oliwy. Mieszam. No i co? Dodaję przyprawy. Jeżeli chodzi o sól, to faktycznie sypnęło mi się, więc ja myślę, że ja tą sól mogę pominąć, ewentualnie dam odrobinę. Czosnek, szczypta pieprzu czarnego i papryka czerwona wędzona. A jeszcze wspomniałam o chili, więc za chwilę, nie wiem ile, może tyle. Słuchajcie, tutaj przyprawy możecie dodać sobie wedle yy, uznania, wedle tego, co lubicie. Myślę, że spokojnie też jakieś zioła, coś takiego się sprawdzi. Ja, ładnie mega to pachnie. Dobra. Mówiłam o chili, więc yy, trzeba dodać chili. Dobra. Odrobinkę, ponownie mieszam. To już wygląda dobrze. Powiem Wam, że w zasadzie robimy pierwszy raz ten przepis. Yy, no ja jestem ciekawa, czy to na przykład nie będzie takie suche, że będziemy na tym zęby łamać. No, nie wiem, dajcie znać, jeżeli Wy przygotowywaliście. W ogóle dajcie znać w komentarzach, jakie przepisy dla Was przygotować z airfryera. Może coś, coś z sezonu letniego, ciężko mi powiedzieć. No i co, ser.
Się zastanawiam, czy papryki, ale chyba już wystarczy. No i sera nie żałujemy. Dobra, tu mi się jakieś zbryliły. Mieszam z serem. Dobra, jeszcze jednak dodam odrobinę papryki. Was serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, do zaobserwowania nas na Instagramie. Jednak za mało sera, nie żałujmy. Dobra, wydaje się być ok wymieszane. Także biorę sobie teraz mm, misę airfryera. Ja dzisiaj korzystam z tego naszego pierwszego airfryera. Przerzucam. Powiem Wam, że jestem ciekawa. Ojej, to już jest dobre. Chyba zasługa tego sera. Dobra. I co? Tak przygotowane. Chyba trzeba wrzucić właśnie do airfryera. Biorę w garść. Pyk. Dobra. Włączamy. Temperatura sto dziewięćdziesiąt stopni. Czas. Yy, tam było piętnaście dwadzieścia minut. Ustawmy na siedemnaście. Ja oczywiście klasycznie będę jeszcze sobie podglądała, żeby to troszkę wstrząsnąć, przerzucić. A na koniec Wam dam, ile y, finalnie czasu to potrzebowało. Także dla Was chwilka, a ja muszę zaczekać ten czas, który tu mi mija. Minęło około osiem minut y, pieczenia i zobaczmy, jak to wygląda. Nie wiem, czy słyszycie, jak skwierczy. Dobra, ja sobie to wstrząsnę. One jeszcze widzę, że w większości są miękkie, jak możecie zauważyć. No i co? Wrzucamy na pozostały czas. Pieczenie mamy zakończone. Doklikałam jeszcze dwie minuty, czyli łącznie piekło się dziewiętnaście i tak to wygląda. Przesypujemy do miseczki. Tak się prezentują gotowe, skończone chipsy z makaronu. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Spróbujmy naszych chipsów makaronowych. Może najpierw samych. Czy są chrupiące? Ten akurat tak średnio. O, ten taki bardziej gubiasty, ale już ten. Słyszycie? Chrupiący. Cóż mogę powiedzieć? Smaczne. Coś innego. Czy warto przygotować? Myślę, że tak. Raczej to nie jest coś, co my byśmy na co dzień sobie przygotowywali, ale raz na jakiś czas, ewentualnie jak przychodzą jacyś znajomi, zaskoczyć, zaskoczyć ich czymś innym. Myślę, że warto spróbować. Ewentualnie też możecie dodać, tak jak wcześniej mówiłam, swoje przyprawy. No ja myślę, że tutaj dużą robotę robi jakby ten ser. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was do naszych kolejnych filmów. Cześć!